Słuchaj, nie przyjedziemy, no bo samolot się rozbił.
Płakał i krzyczał do słuchawki, że jest straszna tragedia, że oni się rozbili, oni chyba wszyscy nie żyją.
I on mówi, tak, uspokój się w ogóle, co ty mówisz i tak dalej. Ja mówię, stary, wszyscy nie żyją. Ja to stoję przed tym.
Zacząłem mówić, słuchaj stary, przestań panikować, opisz mi sytuację, bo przecież ja mam inną informację.
Ja mówię, wszyscy nie żyją, to jest po prostu masakra.
Panował naprawdę totalny chaos. Nikt nie wiedział dokładnie, co się stało, gdzie się stało. Rosjanie mówili, przecież czwarty raz podchodził do lądowania. Kto to czwarty raz podchodzi do lądowania? Piloci, wina pilotów.
Włączyłem radio około godziny 9, radiową trójkę. Od razu zorientowałem się, że coś jest nie tak. Po chwili przekazano informację, że pojawiły się problemy w trakcie lądowania z samolotem prezydenckim.
Zadzwoniła do mnie znajoma naszej rodziny i pierwsze co to krzyknęła do telefonu Andrzej i rozpłakała się. Ja mówię, co się stało? To była sobota rano, a ona mówi, spadł samolot z prezydentem.
Z rozbitego samolotu rzadko udaje się ujść z życiem, więc w zasadzie nie miałem wątpliwości, to powiedziałem żonie.
Wjechaliśmy na lotnisko i tam uderzyła straszna mgła. Rzeczywiście ta mgła była nieprawdopodobna.
Pamiętam taką scenę biegnącego funkcjonariusza rosyjskiego w mundurze, nie wiem, czy to był żołnierz, czy milicjant. I jego ten jeden z funkcjonariuszy BOR-u zapytał, co się stało, a on krzyknął „Wsie pogibli”.
Coś takiego niczego, niczego, wsie pogibli, wsie pogibli.
Biegliśmy po prostu. To było tak, że biegliśmy przez ten taki lasek, zagajnik. Było bardzo mokro. Pamiętam, że było bardzo mokro. Ja zapadałem się po kostki w jakimś takim błocie czy wodzie.
Jakby pierwsza reakcja była taka, że czy nie ma jakiejś innej drogi, bo przecież możemy tam brnąć po kolana w tym błocie.
Dobiegliśmy na miejsce i zobaczyliśmy miejsce katastrofy.
Wszedłem na takie rumowisko i na szczycie tego rumowiska było coś dziwnego i to była taka postać, korpus ludzki w jakimś swetrze bez głowy.
Po prostu tam wszędzie były rozrzucone fragmenty ciał.
Zdałem sobie sprawę, że to jest teren taki, jaki jest i że mogę chodzić po tych... Mogę chodzić tak naprawdę po moich koleżankach i kolegach. To się wycofałem.
Stwierdziłem, że to po prostu nie przystoi w ten sposób się zachowywać, że należy to miejsce potraktować jako grób.
Wtedy zrozumiałem słowa I zrozumiałem to, co czuł i to, co próbował nam powiedzieć nasz kolega, który do nas wcześniej dzwonił, a my go nie rozumieliśmy po prostu.
Znaczy ja się załamałem, po prostu mówię uczciwie i świadomość tego, że tam była Kasia Doraczyńska, że tam był Darek, z którym się znaliśmy, że był Paweł Wypych, że ci ludzie, którzy po prostu, z którymi obcowaliśmy na co dzień. Olek Szczygło, czy ja teraz tak mówię, ale ta świadomość, że to jest taka tragedia, ten ogrom, że nie żyje prezydent, tak, że te dziewczyny, te stewardesy, tak, że koledzy z boru, gdzie zawsze było sympatycznie, zawsze było grzecznie, miło, koleżeńsko, tak, byliśmy na ty, a one takie zawsze uśmiechnięte, jak siadaliśmy na pokład. Piękne kobiety, tak, i młode, i zawsze wszyscy tak, ojejku, bo te dziewczyny to...
Zacząłem sobie uświadamiać jakieś takie kolejne osoby, z którymi jeszcze, nie wiem, poprzedniego dnia rozmawiałem, czy 2 dni temu rozmawiałem, czy właśnie przez telefon wieczorem, tak jak z ministrem Przewoźnikiem, czy z marszałkiem Putrą, którym też rozmawiałem poprzedniego dnia przez telefon dosyć długo. No i tak naprawdę przy każdym takim osobie, która się pojawiała, no to był taki jakby kolejny cios, który jakby no trudno było w jakiś sposób wtedy przyjąć.
Zaraz przed godziną jeszcze 11 otrzymałem telefon z kancelarii Sejmu, że pan marszałek Komorowski za chwilę wygłosi oświadczenie o tym, że przejmuje obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej. Więc ja zapytałem pana ministra Lecha Czapli, który do mnie dzwonił, na jakiej podstawie, na podstawie którego przepisu Konstytucji to ma nastąpić. No to pan minister mi wyjaśnił, że tego przepisu, który no, mówi o tym, co się dzieje w sytuacji śmierci prezydenta Rzeczypospolitej. Na co ja zapytałem, czy ktoś w takim razie ze współpracowników pana marszałka wiarygodny widział zwłoki pana prezydenta. Czy oni są po prostu pewni, że prezydent rzeczywiście nie żyje? Czy może dostali jakąś notę dyplomatyczną ze strony rosyjskiej, która stwierdza, że prezydent nie żyje? Na co pan minister powiedział do mnie, no niech pan nie żartuje.
Zadzwonił do mnie wzburzony Andrzej Duda, mówiąc, że miał telefon z kancelarii Sejmu, aby już przygotował dokumenty o tym, że ze względu na śmierć prezydenta pan marszałek Komorowski przejmuje obowiązki prezydenta. I działo się to w momencie, kiedy właściwie było chwilę po katastrofie.
O ile pamiętam, powiedziałem, no panie ministrze, no i jak to znaczy pan marszałek chce Przejąć władzę na podstawie informacji telewizyjnych, na podstawie paska, który gdzieś tam przebiega na ekranie.
Jest to naturalne, że najpierw jest identyfikacja ciała, jest stwierdzenie zgonu i wtedy możemy mówić tak naprawdę o tym, że zdarzyły się pewne fakty, które umożliwiają podjęcie działań prawnych.
Koniec rozmowy był taki dosyć ostry, bo zapytał się mnie, czy pan w takim razie sprzeciwia się temu. Ja powiedziałem tak, sprzeciwiam się temu, bo uważam, że dopóki nie będzie stuprocentowej pewności, że prezydent nie żyje, to zastosowanie tego przepisu będzie zarazem oznaczało naruszenie konstytucji. I no, na tym się ta rozmowa skończyła. Ja wtedy wziąłem po raz drugi za telefon, znów zadzwoniłem do Jacka Sasina i pytam Jacka, który był cały czas na miejscu katastrofy, czy widział ciało pana prezydenta. Powiedział mi, że nie, więc to były takie strasznie trudne i nerwowe momenty. Ja mówię, Jacek, to szukajcie.
Ja widziałem mniej więcej te ciała, które leżały, które jakby można było zobaczyć, natomiast pozostałe ciała były gdzieś wśród tych szczątków, gdzieś wymieszane z tymi fragmentami samolotu, czy gdzieś wręcz pod tymi fragmentami samolotu, więc stwierdziłem, że po prostu jest to niemożliwe, żeby dotrzeć do tych innych ciał.
Jacek zadzwonił do mnie za chwilę i powiedział, Andrzej, nie jesteśmy w stanie. Nie damy rady tego zrobić, powiedział. Kolejnym telefonem, już ostatnim do mnie, wykonanym przez pana ministra Czaplę, który mi powiedział, że właśnie przed chwilą przyszedł list od pana prezydenta Miedwiediewa, który zawiera informację, że pan prezydent Lech Kaczyński zginął w katastrofie, że nie żyje. I powiedział mi też, że pan prezydent Miedwiediew rozmawiał telefonicznie z panem marszałkiem Komorowskim i zapytał się mnie, czy uważam, że w takim razie to jest wystarczająca przesłanka. To był trudny dla mnie moment.
Nikt nie wiedział, co się wydarzy. Co to oznacza, że spadł samolot z prezydentem, z dowódcami wojskowymi? Kto z nas mógł wiedzieć wtedy, co to oznacza?
Ja pamiętam, zamilkłem na chwilę, zacząłem to analizować. To są takie sekundy, bardzo trudne, no ale uświadomiłem sobie, że jeżeli strona rosyjska oficjalny dokument w tej sprawie przesłała, jeżeli to jest dokument wystosowany przez prezydenta Federacji Rosyjskiej, no to zakładam, że wszystkie te czynności zostały dopełnione i że po prostu Rosjanie są pewni, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nie żyje. I powiedziałem, no jeżeli macie państwo takie dokumenty, to tak, to nie mam tutaj już żadnych, no nie będę tego blokował po prostu. I pan marszałek zaraz dosłownie po kilku czy kilkunastu minutach wygłosił wtedy to oświadczenie o tym, że pan prezydent zginął i że przejmuje obowiązki prezydenta do wykonania.
Zdecydowałem, że powinienem jak najszybciej wracać do Warszawy. Uświadomiłem sobie, że jestem najwyższym żyjącym urzędnikiem Kancelarii Prezydenta.
Dostałem informację od ministra Sasina, że ma kłopot z opuszczeniem terytorium rosyjskiego, że nie ma zgody na start samolotu.
Problemem jest to, iż nie ma kontrolera lotów.
Nad lotniskiem krążył jakiś helikopter, pamiętam, który krążył i krążył, a nam powiedziano, że nie ma wieży, w związku z tym, że ich aresztowano i że ściągają jakichś ludzi, którzy będą teraz wieżą dowodzić, w związku z tym nie możemy odlecieć.
Rozmawiałem z panem wiceambasadorem, prosiłem go o interwencję, natomiast pan wiceambasador zbył mnie krótkim twierdzeniem. Mówiłem wcześniej, pan minister Sasin jak nie wyleci do godziny 15, to nie wyleci dzisiaj wcale.
A jak oczekiwaliśmy na odlot samolotu jak do Warszawy, w tym czasie otrzymywaliśmy informację, że zostały znalezione ciała kilku osób, które zostały zidentyfikowane.
Rosjanie szukali ciała pana prezydenta, tak, i pani prezydentowej w pierwszym rzędzie. W pewnym momencie zostałem poproszony przez jednego z konsuli, żebym podszedł i czy mógłbym, bo na co dzień i tak dalej. I tak jest. I powiedziałem tak, to jest pan prezydent, że to jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński.
Wiedzieliśmy o tym, że została znaleziona nasza koleżanka Kasia Doraczyńska i że została znaleziona w takim stanie, jakby prawie nic jej się nie stało.
Jak byliśmy pewni, że to już jest pan prezydent, to wtedy już funkcjonariusz zawsze był przy jego ciele. Nasz.
Wreszcie pilot przyszedł i powiedział, że dostał informację, że nie wylecimy, że jest taka decyzja władz, że żaden samolot nie może startować już z tego lotniska, lotnisko zostało zamknięte i tylko zgoda najwyższych władz rosyjskich może zdecydować o starcie.
Byłem proszony, czy mógłbym uczestniczyć w identyfikacji po tych dwóch osobach, większej ilości osób. Ja powiem uczciwie, że ja po prostu nie dałem rady. Bałem się stanąć nad kimś i powiedzieć: znam, nie znam, nie wiem. Znam, nie znam, nie wiem. I bałem się potwornie, że nie będę już mógł do końca życia spać, bo będę miał przed oczami te wszystkie.
Zadzwoniłem do ambasadora Bara, poprosiłem go o interwencję w tej sprawie. Ambasador przekazał mi za chwilę informację, że powinienem wyjść i pójść na rozmowę z przedstawicielami rosyjskich władz, którzy byli tam obecni na lotnisku.
Stemplowali panu ministrowi, pamiętam, pieczątki z powrotem, że wjeżdża do Rosji.
Udałem się na piechotę do namiotu, który był w pobliżu wejścia na lotnisko. Tam przebywali przedstawiciele władz rosyjskich.
Wtedy przyszedł pilot i mówi, że za 15 czy 20 minut będziemy startować. A ja mu powiedziałem wtedy, że nigdzie nie będziemy startować, dopóki nie wróci pan minister, żeby sobie w ogóle to wybił z głowy. I on w taki stanowczy sposób zaczął mówić do mnie, żebym ja sobie nie robił żartów, że dostajemy zgodę i że musimy lecieć, bo za chwilę ta zgoda się zmieni i nie będzie tej zgody.
Oni zapytali, o co mi chodzi. Ja powiedziałem, że chciałbym odlecieć. Usłyszałem, że przecież nie ma z tym żadnego problemu. Więc powiedziałem im, że jest problem, bo od ponad 2 godzin nie mamy zgody na start. Wtedy okazało się, że w ogóle nie ma żadnego problemu, że oni za chwileczkę wydadzą taką zgodę. Przyszedł wojskowy i powiedział, że powinienem iść do samolotu, bo samolot za chwilę odleci.
Nigdy w życiu nie kołowałem chyba samolotem tak szybko, jak wtedy. Wydawało mi się, że ten samolot po prostu kołując już startuje. Ale może to było takie złudzenie.